Siedzi. Siedzi. A miałem wcześniej branko i mówię, chyba ryba. Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj kolejny raz nad rzeką w poszukiwaniu troci. Mateusz ma już dwie złowione, jakaś tam mu jeszcze nawet jedna spadła, mówił. Ja póki co bez ryby, bez troci. No ale dzisiaj też jest dzień. Na pewno będę dzielnie walczył i próbował. A jak będzie, zobaczcie sami. No dzisiaj to czuć mrozek. Mrozek jest, ale da się łowić. Na zero tak wychodzi, może na +1 zaraz wyjdzie. Ja w mróz nie lubię łowić. Halo?
No halo, dzwonię, żebyś rybę złowił, nie?
A, no to dobrze. No to...
Słuchaj, tak, że no mam nadzieję, że złowisz, że wyciągniesz dzisiaj. Złów tą rybę.
Dobra, spoko.
No, 5 kilo poproszę.
Dobrze, pa kochanie.
Pa, kochanie.
No tu same trzciny się nie da połowić. Trzeba troszeczkę obejść. No dzisiaj mrozek, jeszcze śniegu trochę popadało. Troszeczkę na minusie jest, ale ja sobie z tym radzę, zaraz wam pokażę. Bo jak wiecie, łowię tylko na plecionkę, a plecionka w mróz nie dość, że się szybko niszczy, pije wodę, zaraz zamarza, ale impregnuję ją silikonem w sprayu po prostu. Psikam na plecionkę silikonem, plecionka się napije i już wody nie chłonie, nie zamarza tak, także to jest bardzo dobry sposób. Zobaczcie, napita plecioneczka, aż kolorek złapała.
Siedzi. Ale branie, myślałem, że to trawka. A to potarłowiec chyba jest. Chyba potarłowiec. A podbierak by się zdało wziąć. No chodź, chodź, chodź do podbieraka. A, siedzi. Huh. Zobaczcie, nieduża, ale srebrna. Piękna sprawa. Czy srebrna, czy potarłowa? Niestety, to jest ryba tarłowa. Jeszcze zobaczcie, leje ikrą. Szybka akcja i trzeba wypuścić. Spójrzcie, piękna rybka, ale to ryba jeszcze jest tarłowa. Jeszcze ikra jej leci, także spóźnione te ryby w tym roku troszeczkę. No, spokojnie. Zwrócimy jej wolność. Chodź. Wracaj rybka do wody. Jest, udało się. No i pięknie, już jestem bardzo zadowolony. Sezon otworzyłem. Ryba nieduża, ryba jeszcze tarłowa, lejąca ikrą. Dlatego szybko wróciła do wody. Nie wiem dlaczego, ale w tym roku te ryby jakieś spóźnione. I pstrągi, i trocie. To jeszcze ryby tarłowe. Już jest po pierwszym tygodniu stycznia, one jeszcze, mi się wydaje, dochodzą z morza.
i na spóźnione tarło. No ale nic, jestem bardzo zadowolony, próbuję dalej. Elegancko, pierwsza rybka jest, to już jestem zadowolony. Teraz już się łowi zupełnie na luzaka. Bez spinki, że tej ryby pierwszej nie ma złowionej w sezonie. Już całkiem inaczej będzie się łowiło. Bardzo się cieszę. No, polowanie. Wcześniej dziczek uciekał, przelazł przez rzekę przede mną, ale mnie zobaczył i z powrotem przez rzekę. Kaczki przeleciały, chyba ktoś idzie w moją stronę. No, znowu kaczki uciekają. Siedzi, a miałem wcześniej branko i mówię, chyba ryba. Poprawiła. O, chodź, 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 chodź. W ziele wchodzi. Nieduża ryba, ale jest. Srebrniaczek chyba tym razem. Nieduży. Ale puknął wcześniej, nic nie mówiłem. Rzuciłem jeszcze raz i od razu wziął.
Chodź, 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 srebrniaczek nieduży. O, jest. O, nieduży srebrny. Patrzcie. Nieduży. Pokaż się tutaj, pokaż, pokaż, pokaż. Ale żeś się zahaczył. Pokaż się tutaj. Odepnę cię. No nieduży to nieduży, ale komplet już jest złowiony dzisiaj. Piękna sprawa. No i spójrzcie, druga rybka, czyli komplecik mam. Jestem bardzo zadowolony. Malutki srebrniaczek to malutki. Wcześniej ryba tarłowa jeszcze, no ale komplet. Jestem bardzo zadowolony. Cierpliwie chodziłem, aż swoje wychodziłem. Rybka wraca do wody, oto nieduży srebrniaczek. Rybka wraca do wody. Pięknie, jestem już bardzo zadowolony. No i to by było na tyle. Na dzisiaj już kończymy. Słońce mocno świeci, ale jak widać nie przeszkadzało to rybom, żeby wzięły. Dwie ryby wyjęte, komplet wyjęty, także w tym momencie mogę powiedzieć, że naprawdę rozpocząłem sezon trociowy dwoma rybami, komplecikiem. Jestem bardzo zadowolony. Jutro też jest dzień, prawdopodobnie jutro też przyjedziemy, zobaczymy, jak to będzie. Pogoda ma być podobna, lekki mrozek i słońce, ale jeżdżę wtedy, kiedy mam czas, nie wtedy, kiedy warunki. Najlepiej było, najbardziej optymalnie jeździć wtedy, kiedy optymalne warunki, ale jeżdżę, kiedy czas mi na to po prostu pozwala. I tak jestem bardzo zadowolony, że mogę być nad wodą. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.